Ponieważ stwierdziłem, że trzeba zwiększyć trochę jakość streama, więc sprzętowo zacząłem trochę inwestować w różne rzeczy i dostałem dzisiaj paczkę, którą właśnie otworzymy. Księżyc Glamour, możesz mi to wysłać proszę na kanał stream, na Discord? Będę bardzo wdzięczny, to może użyjemy tego. I to jest używana rzecz, więc trochę mnie przeraża, jak została spakowana, okej? Tak grudka. Czy mam tu jakiś nóż? O. Mam skalpel. Okej. Otwórzmy. <laughs> Tak, są... Wow, co? <laughs> Jest jakaś czarna wstążka. <laughs> Czemu jest? Trochę się boję teraz tego, co jest w środku. Okej. Więc no, decyzja o kupieniu tego była dość spontaniczna i myślałem już, że nie przyjdzie, że nie zdąży, ale udało się. Więc, moi drodzy.
Okay.
<laughs> Dziękuję, Gruzin.
If you wanna clap as we take you through this funky rap.
<laughs>
He's the leader of the
Ojej. <laughs> Mega Glamour, dziękuję.
He's finally back to kick some tail. His coconut gun
Jest gorszy niż się spodziewałem.
it's gonna hurt. He's bigger, faster, and stronger too. He's the first member of
Czemu on jest taki? Czemu on ma takie nogi?
Kong's got style, so listen up, dude.
Wow. Okej, więc to chyba nie jest oficjalny merch. Zaraz... O kurwa, jaki on jest wymięty. Holy shit, on był kochany przez kogoś, słuchajcie. To jest kochana zabawka. Nie wygląda jak oficjalny merch.
Weź go, wypierz, nie dotykaj do twarzy. <laughs> Wygląda na wypranego. <laughs> Toadline Exotic Bully? Welcome to Bully World.
He can
To jest <laughs> Konki Dong.
he needs
Jezu, czy mi się wydaje, czy on ma odwrotnie piąstki?
like a balloon.
Jakoś strasznie dziwnie, ma tak do przodu. Iwa, chwa, dziękuję. Bless. Tak, więc pokażę wam, jak go znalazłem na Elixie. Ogłoszenie jest już dostępne, ma to sens.
His pistols
Bo go kupiłem. Ale zakochałem się w zdjęciu. Nie wiem, czemu on jest taki, ale...
finally for you.
Obaj mają krawat.
It's the last member of the DK crew. This Kong so strong, it isn't funny. Can't make a gremlin cry out for money. Can't pick up a boulder with
Był bullying na Discordzie przez jeden dzień, to prawda. W ogóle zaskoczony jestem, jak się szybko poddaliście.
breathe. He may move.
Bo ja go kupiłem jakby w tajemnicy przed wami, podczas gdy wy mnie bullyingowaliście, żebym go kupił. I się spodziewałem, że będę musiał wymyślić jakiś coś, nie wiem, jakiś... Żeście mi dali spokój, ale nie, po prostu daliście spokój. I to dobrze zadziałało dla mnie w sumie. Bo zapomnieliście już o nim. <laughs> Barto zbiera wszystkie zwierzaki w kolorze gówna. Bo ja puszowałem bullying, a potem powiedziałeś, a, to prawda. Puszowałaś. Chuj. Dobra. Teraz leci Sticker Bash Symphony z Donkey Kong Country 2. Chyba. Tak. Czy będzie emotka z niego? Możemy zrobić. Więc tak, to jest w przygotowaniu na premierę Donkey Konga. Hej, Greg Bemani.
Ej, a czy były kiedyś kolejne edycje tej akcji charytatywnej, na której wygrałeś Mietka? Może ma biologiczne rodzeństwo?
Były, muszę sprawdzić w sumie, może tak być. Radlogo, dziękuję za suba. Kiedy premiera? W lipcu. Nie było niestety? Shit, szkoda.
W czerwcu wychodzi Switch, jeśli dobrze pamiętam, 2, a w lipcu jest premiera Donkey Kong Bananza. Gra, na którą bardzo czekam, bo lubię Donkey Konga. I jest robiona przez twórców Mario Odyssey, więc to jest dla mnie dobry argument. Dobra, czy jesteście gotowi? No, muszę wybrać jakąś muzyczkę chillową. W sumie to była dobra, ale jeszcze taką bardziej jakąś UFO muzykę, może taka. Nie jest UFO, ale jest chill. Hej, MRT, dziękuję za suba. Mario Kart czy Donkey Kong większy hype? Donkey Kong zdecydowanie. Mario Kart to Mario Kart. A Donkey Kong to Donkey Kong.